Siemaneczko moi drodzy, witam Was na kanale. Lecimy z testem kosteczki od Triplexa, 36 strzałów, 30 mm X TRANS TXB846. Powiem Wam, że te kosteczki z tej serii X naprawdę robią robotę. One są dosyć ciekawe. Plan X w tym roku też dosyć dobry, więc dostaliśmy taką kość od Triplexa. Wlatuje film, mamy luźne sylwestrowe strzelanie, więc sobie odpalimy ją, zobaczymy, jak ona strzela. Oczywiście jest lądzik podstawowy, jest już lądzik rezerwowy, za co należy się plusik. Jest oczywiście QR kod, jak ta kostka strzela. Data produkcji tej kości 2024. Oczywiście przy tym gabarycie nie ma innej możliwości. Mamy już w trójkę. Kodzik produktu TXB846. Nie wiem, czy czytałem, ale przeczytam jeszcze raz. I gramatura NEC 702 gramy na całość, czas strzelania około 24 sekund, więc kość naprawdę jest bardzo, bardzo dynamiczna. Jak na swój kaliber może robić konkretną robotę. Wszystkie niezbędne informacje oczywiście dodam Wam do opisu. Będzie też link do Odpalaj, tam możecie sobie wejść, sprawdzić, czy ta kość jest dostępna, w jakiej jest cenie, bo te ceny są różne, więc nie będę sztywnej ceny podawał. Każdy rok może być inny, więc ten X-Trans od Triplexa wpada na testy. Ja lecę z nagrywkami dalej, a Wy delektujcie się, jak ta bestia strzela w terenie. Mam nadzieję, że będzie zacnie. Subik, like, komentarz oczywiście mile widziany. Wbijajcie na Odpalaj. Miłego seansu dla Was. Ładuj. X-Trans. Triplex. Kosteczka podesłana na testy, za co bardzo, bardzo, bardzo dziękuję Triplexowi. Ho, ho! Ho! O shit! O! Jazz! <laughs> Jazz! Fajna kość, bardzo dobra kość. Jak byś ją ocenił?
Oj, nie wiem, nie.
Fajna dynamika, nie?
Aha.
Fajnie waliła, kurde. X-Trans? To taka kurde solidna dziewiąteczka nawet. Bardzo podobała mi się ta kość. Także co? Subik, like, komentarz mile widziany, trzymajcie się. Hej.